Witam w prezentacji i montażu dwunastego numeru Żuka A zero siedem od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy króciec, kolektor ssący, podstawę gaźnika jeden i dwa, dźwigienkę, kontrę, obudowę gaźnika, komorę pływakową, ogranicznik, dźwignię przepustnicy, dźwignię urządzenia rozruchowego, urządzenie rozrusznika, wkręty i śruby.
W tym numerze do silnika został przymocowany filtr powietrza wraz z gaźnikiem i kolektorem ssącym. Po montażu części z dwunastu numerów mamy zmontowane dwa przednie błotniki z kierunkowskazami, maskę, przednią część z grillem i reflektorami, przedni zderzak z tablicą, kolumnę kierownicy z kierownicą, dwie części bloku silnika, skrzynią biegów, głowicą silnika, filtrem powietrza, miską olejową i lewą część zawieszenia z kołem. Numer dwunasty. Na drugiej stronie mamy zdjęcie modelu z boku, logo kolekcji, informacje o wydawcy i zdjęcie modelu z przodu. Symbol wytrzymałości. Zielono-biały żuk wjechał do Nawaksztutu, stolicy Mauretanii. Podekscytowani pasażerowie wyciągnęli kamery, a kierowca próbował przeżyć, manewrując między innymi uczestnikami ruchu. W tym chaosie przepisy ruchu drogowego zdawały się nie mieć żadnego zastosowania, a pierwszeństwo przysługiwało silniejszemu. Na ulicach zwracały uwagę głównie Mercedesy, w tym dostawczaki przerobione na pojazdy pasażerskie. Wjazd Żuka do Nawaksztatu to jeden z momentów opisanych w książce Grzmiący Rydwan.
Lektura jest poświęcona przygodom ekipy podróżującej po świecie wozem z Lublina. Do Mauretanii grupa zawitała w ramach uczestnictwa w jednym z najtrudniejszych rajdów charytatywnych na świecie, Budapeszt-Bamako. Polacy wyruszyli w drogę latem dwa tysiące szesnastego roku. Bardzo duże wrażenie zrobiły na nich ruch uliczny w Mauretanii. Oprócz chaosu panującego na drodze, uwagę turystów zwróciły samochody. Na ulicy królowały pojazdy średnio trzydziestoletnie. W Nawaksztucie bardzo popularne były wszystkiego rodzaju pick-upy. Co ciekawe, wiele z nich nie wyjechało z fabryki z nadwoziem tego rodzaju. To miejscowi fachowcy dostosowali je do potrzeb klientów, a za podstawę do przeróbek służyły najczęściej Mercedesy. Nie brakowało pojazdów marki Renault, zwłaszcza modelu dwadzieścia jeden. Po stolicy Mauretanii rzemykało setki Mercedesów W sto dwadzieścia trzy, zwanych potocznie beczkami. Tworząc kolory tego miejsca, uwagę globetrotterów zwrócił jeszcze jeden model Mercedesa. Samochód łamał prawa fizyki, mimo skrajnego wyeksportowania nadal jeździł, był nim Mercedes T jeden, nazwany w Polsce Kaczką. Niemieckie furgony użytkowe w Afryce zazwyczaj nie miały tylnych drzwi i najczęściej służyły za pojazdy do przewozu pasażerów. W tych dostawczakach mieściło się nawet kilkadziesiąt osób. Niektórzy z podróżujących wyglądali, jakby zaraz mieli wypaść z auta. Mercedesy T jeden słyną z niesłychanej wytrzymałości, a w Nawaksztucie dobitnie udowadniają, że w pełni zasługują na taką opinię. Mamy zdjęcie informację, że Mercedes T jeden pojawił się na rynku w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. W tym samym czasie zadebiutowało kilka innych ważnych wozów z tego segmentu, takich jak Iveco Daily i Volkswagen L T. Mercedes wciąż może się podobać, co świadczy o ponadczasowości jego wyglądu. Mamy zdjęcie Mercedesa T jeden jako karetka pogotowia w Budapeszcie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. W Polsce ambulanse zbudowane na podstawie kaczki zaczęto użytkować na początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Mamy zdjęcie i informację, że w Polsce Mercedesa T jeden nazywano kaczką ze względu na przód, wystający niczym kaczy dziób. W Niemczech auto otrzymało przydomek Bremer, ponieważ na początku produkcji powstało w zakładzie w Bremie. Mamy zdjęcie i informację, że samochód wytwarzano z trzema rozstawami osi, co dawało niemal nieograniczone możliwości zabudowy. Dostawczy Mercedes miał dopuszczalną masę od dwóch i pół tony do czterech i sześciu ton. Mamy zdjęcie i informację, że Mercedes T jeden stał się popularnym na całym świecie. Przez osiemnaście lat produkcji zmontowano prawie milion sztuk tego pojazdu. Na zdjęciu egzemplarz należący do węgierskiego radia. Mamy zdjęcie karetek wykonanych na bazie Mercedesa T jeden na torze Hungaroring w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku podczas wyścigu Formuły jeden. Furgonetka Mercedesa służyła także jako wóz strażacki, kamper, mikrobus i miała jeszcze wiele innych zastosowań.
Mamy zdjęcie informacji, że minęło już dwadzieścia siedem lat od zakończenia produkcji T jeden, lecz wiele pojazdów tej serii jest wciąż użytkowanych, niestety większość znajduje się w opłakanym stanie. Mamy dane techniczne Mercedes-Benz trzysta dziesięć D, album z żukami. Mamy zdjęcie informacji, że żuki wciąż służą w wielu gospodarstwach rolnych, właściciele je cenią, wiedzą, co może się zepsuć i jak to naprawić. W przypadku samochodów użytkowych lepsze bywa wrogiem dobrego, a w sukces tkwi w prostocie. Mamy zdjęcie żuka spotkanego pod Olsztynem, który nadal pracuje, aż trudno uwierzyć, że tak archaiczny pojazd wciąż jest gotowy do codziennej pracy. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem i pokazany silnik po montażu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli wsporniki poduszek, poduszki silnika, wąż układu chłodzenia, koło pasowe, pompa wody, wiatraczek chłodnicy i wkrętak. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.